Witam Was wszystkich z tej strony Bartek Play Game. I dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny, czyli już drugi raz w Blockade trzy D. Tym razem jestem sam. Jesteśmy na serwerze europejskim versus dwieście dwadzieścia cztery Metro. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać i przedstawić moje bronie i jak według mnie się nimi gra. Dobra, pierwszą bronią jest M czternaście. Na początku każdy ją ma. Jest to taka normalna broń jakby z drugiej albo pierwszej wojny światowej. Ma tylko taki celownik. Jest to snajperka. Szczerze powiem, że za dobrze mi się nią nie gra. Ale dobra, mamy headshota. Wydaje mi się, że wczorajszy odcinek bardzo źle mi wyszedł, ponieważ były bardzo duże lagi, tak jak na tym odcinku. Ale teraz są mniejsze lagi szczerze niż wczoraj. Headshot, pięknie. Wejdziemy im z R P G. Tam. A, jedna osoba tylko. Więc tą, o, tą broń ma każdy na samym początku gry. Drugą bronią jest S V D. Według mnie znakomita snajperka. W-, na samym początku, nie wiem, na samym początku, ale wygląda mi ona po prostu jakby był to A K, na którym jest po prostu celownik do snajperki. Celownik prezentuje się tak. Według mnie znakomita snajper-, snajperka, już to chyba mówiłem. Znakomicie się nią gra. Chyba na jedenastym poziomie się odblokowywuje. Z S. Jeszcze raz Z S. Grenade, nie ma grenade'ów, R P G. Grenade do nas poleciał. <coughs> Przepraszam Was bardzo, ale nie wiem czemu. Od czterech, pięciu dni mam kaszel. Biorę leki, ale mi to nic nie pomaga, więc przepraszam was, was już z góry. O, koleś pocisnął nas R P G. Jeszcze raz sobie zagramy tą bronią i przechodzimy do kolejnej. Aj, nie trafiłem. Kurde, synek, suń dupę. Marian! Uniceluloka, kurde. Dobra, więc kolejną bronią jest M P pięć. Kolejna broń, która dostaje się na początku gry. Jak na początek według mnie ona jest bardzo spoko. Nadal jest spoko, ale jej nie używam, bo mam lepsze bronie, szczerze się przyznam. Ale spoko ona jest. Szybka, D P I celownik ma taki, też spoko dla mnie.
To kurde się tu zamurowali te dziady. Grenade. Złapcie granat twarzą. Kurde, jeszcze nie zabiłem nikogo. O kur... Dobra, nie, nie wypowiem się. Więc jeszcze jedna rundka. Nie rundka, tylko... No wiecie, jeszcze raz sobie tą bronią pójdziemy. O, dwa fragi nam weszły. Nice. Kurde, shotgun. Wkurza-, wkurzająca rzecz na tej mapie. Przeładujmy. Nice. Pięknie. Helena, dawaj Helena. Aj, ściągnij. Kolejną bronią jest T M P. Ja na to po prostu mówię Uzi, bo dla mnie jest to podobne do Uzika. Celownik taki. Dla mnie, <coughs> przepraszam, dla mnie ta broń aż taka fajna nie jest. Bardziej podobała mi się podstawowa, więc jak zdobyłem tą broń, chyba tak gdzieś na czwartym, piątym levelu, to bez komentarzy. To i tak grałem podstawową, bo podstawową mi się grało po prostu lepiej. Dednijmy kogoś, żeby tak nie było obciachu na filmiku. Co te downy tu zrobiły? Nie. Zamurowali to. Dobra, nieważne. Z buta. Dobra, ja tam R P G już chciałem walić, ale zobaczyłem, ilu naszych tutaj jest. I ja... Nie. Broni wam nie zaprezentowałem, ale nie mam ochoty, bo wkurza mnie po prostu. Następną bronią jest A U G. Auga. Nie wiem, czemu tutaj Auga pisze, jeśli jest to A U G, ale dobra, A U G trzy. Broń na szóstym levelu albo na siódmym, nie pamiętam. Znakomita broń. Najbardziej podoba mi się w niej te, ten celownik, dzięki którym, który ułatwia łatwe strzelanie ludziom w główki. Spróbujmy teraz komuś trafić, tylko grenade. Zły grenade, jeszcze jeden grenade. R P G. Nikogo nie zabiliśmy. O, i był headshot, był. Nice.
Nie wiem po co poszłem na ich spawna. <coughs> Znowu was przepraszam, ale ten kaszel mi po prostu nie daje spokoju. Więc jeszcze raz mówię, znakomita broń. Chyba jednak na szóstym levelu się odblokowywuje. No, znakomita, więcej o niej powiedzieć nie można. Na samym początku mówiłem, o, mam najlepszą grę w grze, nice! Jednak następną broń, którą wam pokażę, to według mnie teraz ona jest najlepszą bronią, ale to wam pokażę do... Ej, jak zginiemy. Staty mam niezłe nawet. Dobra, biegna. osiemnaście do dziewięciu, lepszy niż wczoraj na pewno. Dobra, i proszę Państwa, najlepsza broń według mnie, na którą wczoraj grałem na odcinku, R P K. Wszyscy mówią, że jest to po prostu A K, a to nie jest A K, to jest tak jakby maszynówka taka, taka do A K podobna strzela. Tak, celownik ma taki. Zarąbista, dużo damage'a zadaje, daleki dystans. Ekstra. Dużo osób ją strasznie używa. Grenade, źle użyty, ale spoko. Sam się swoim grenade'em zabiłem. Brawo, Bartek. Tylko ty tak potrafisz. Właśnie to jest jedna rzecz, która mnie w tej grze denerwuje. Że na przykład zrzucimy, o, tu, tutaj granata, o tu, a my będziemy stali tutaj i ten granat nas dednie. Tak samo T N T. Tutaj staniemy, ono wybuchnie i giniemy. Wykorzystuję czasami T N T, na przykład jak tutaj jest jakiś balkonik, o. Ja się tutaj skradam, podkładam T N T, tak? Ludzie mnie nie widzą, strzelam do i ich dedam. Bardzo to wykorzystuję często, jednak ludzie się wkurzają. Patrzcie na R P K, R P K, R P K, R P K, R P K. Nice, dwa kile. I tak jedną broń nam poszło lepiej, a to jest już A K sto dwa. Broń także zarąbista. Nie ma jedna, o, ni-, niestety. <coughs> Znowu przepraszam. <coughs> Niestety nie ma ona celownika, ale posiada ona jednak coś lepszego. Nie lepszego, tylko dobrego, jeśli lubimy używać R P G i tam takie. Posiada ona granatnik. Granatnik, czyli jak naciśniemy na tą bronią, znaczy na myszce przycisk celownika, to wtedy leci taki pocisk, taki on wybucha. Niestety teraz wam tego nie mogę pokazać, bo zużyłem wszystkie te pociski. A te pociski są te białe granaciki, które się dostaje za każdy level.
Nice. Także mam skina kupionego, nie, wy go raczej nie będziecie widzieli. Arctic się nazywa. Mam także kupiony helmet i zbroję. Zabudowali się tam, my tam z R P G wjedziemy. Hello. I w zasadzie po tej broni już nam zostaje ostatnia. Pistolecików wam raczej nie będę przedstawiał, bo nie ma sensu. Patrzcie teraz. Kurde! Ajajaj. Chciałem, chciałem taki epicki być, ale mi się nie udało być epic. No i teraz broni, której nienawidzę, nienawidzę, jeśli ktoś używa, bo jest to bardzo, bardzo, bardzo wkurzające. Jest to M trzynaście czy jakoś tak. Jest to strzelba, która ściąga na hita, ale niestety ma bardzo, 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 bardzo mały dystans jak to strzelby. Co też jest dla mnie słabe, ale na hita zabija. Dwa fragi weszły. Ja jej zbytnio używać nie lubię, a zrobię to tylko na nagraniu dla was. Dla was. Wyjątek zrobię dla was. Tak. <coughs> Po raz kolejny przepraszam. Jeśli by ktoś chciał dołączyć do mojego klanu, on się nazywa Polak, to w kolenta-, kolend-, tak, kolendach. Tak, Bartek. Gratulation. W komentarzach mogą pisać, jak się nazywają. Na Blockade'zie oczywiście. I, y, ich level. Znaczy tam będę do klanu przyjmował może od ósmego levela, żeby tak było. Piszcie w komentarzach, jak się nazywacie. O, wygraliśmy jeszcze. Akurat na koniec odcinka. Odcinek już ma jedenaście minut. To i tak dłużej niż planowałem. Bo trochę dziwne, że tak długo się bronie przedstawia. Dobra, wyjdziemy. Jeszcze Wam statystyki moje pokażę. Mutę, jak to wkurzająca ta muzyka jest. A rank, level szesnasty, fragi prawie sześć ty-, no pięć i pół tysiąca, deadów dwa i pół tysiąca, więc super. Exp czterdzieści pięć tysięcy. Tutaj inwentory tak mam. I to są te granaciki, to są właśnie do A K na przykład i one tak strzelają fajnie. Mój sk-, skin Arctic tak wygląda. No i mam jeszcze konto premium na trzy dni. A klan tak się prezentuje. Na razie mam level piąty, dziesiąty, siódmy, ósmy, ósmy, trzynasty i piętnasty. Jeszcze jest jeden, e, siódmy, tylko przez przypadek go wyrzuciłem. Jest to Ninja Dave, którego możecie także zasubskrybować na YouTube. Więc w tym odcinku będzie to na tyle. Siemano!